Cześć, tu Borg, Retrogralnia, a dzisiaj w naszym kąciku małego hobbysty mam do zaprezentowania Wam kolejny produkt, jaki otrzymałem od sklepu Elecrow, który znany jest z produkcji i sprzedaży różnych zestawów, akcesoriów i ogólnie różności, jakie mogą się Wam przydać w domowych projektach. Tym produktem jest crowpanel E S P trzydzieści dwa Terminal trzy i pół cala, czterysta osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia S P I T F T Capacitive Touch Display with O V dwadzieścia cztery sześćdziesiąt kamera. Sorry za mój polsko-angielski. Nie wiem, ale może Wy macie też takie <laughs> wrażenie, że Elecrow chyba nie do końca umie w chwytliwe nazwy produktów. Natomiast bardzo się cieszę, że tą płytkę otrzymałem. Dostałem ją jeszcze przy okazji dziesięciolecia Elecrow, istnienia tego sklepu, istnienia tej firmy. Do pudełka zostały jeszcze dorzucone, no, naklejeczki, takie bym <laughs> powiedział troszkę chińskie, ale one przedstawiają produkty, jakie Elecrow sprzedaje, także ma to jak najbardziej sens. Jest też ulotka, także reklamująca aktualną ofertę tego sklepu. No i oczywiście sam produkt, czyli kabelek U S B C, który będziemy wykorzystywać, i sama płytka. A oto i ona. Jak widzicie, całkiem kompaktowa, całkiem fajna. Tak się prezentuje ten E S P trzydzieści dwa terminal. Jak sama nazwa wskazuje, podstawą tego urządzenia jest mikrokontroler E S P trzydzieści dwa, jednak nie w tej popularnej, starszej wersji, jaką pewnie znacie z projektów do retrokomputerów, gdzie często robi za modem, jak w przypadku na przykład modemów Wi-Fi do Commodore sześćdziesiąt cztery, czy za coś więcej niż modem, jak na przykład w Atari Fuji Necie. Tutaj jest on w nowszej wersji E S P trzydzieści dwa S trzy. Ten nowszy mikrokontroler, z tego co czytałem, nie jest jakoś mocno lepszy od poprzednika, ale ma inną budowę, zużywa dużo mniej prądu, ma wbudowany nowszy, bardziej energooszczędny Bluetooth, ma ogólnie więcej pamięci flash i nadaje się bardziej do współpracy ze współczesną siecią, bo posiada sprzętowo wspomaganą kryptografię. W mikrokontrolerze znajdziemy aż szesnaście megabajtów pamięci flash nieulotnej oraz osiem megabajtów pamięci P S RAM. Drugi element, <laughs> jaki na pewno Wam się rzuca w oczy, to ekran. I jest to trzy i pół calowy ekran T F T o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia pikseli, o czym już mówiłem, podłączony do płytki za pomocą popularnego interfejsu S P I. Ekran ten jest wyposażony w dotyk, co sprawia, że płytka może być w naszych projektach bardzo interaktywna. To, co dynda tutaj na górze, to dwumegapikselowa kamerka O V dwadzieścia cztery sześćdziesiąt.
która może robić zdjęcia w rozdzielczości tysiąc sześćset dwadzieścia dwa na tysiąc dwieście pikseli, nawet w prędkości sześćdziesięciu klatek na sekundę. Chociaż akurat w przypadku E S P trzydzieści dwa to chyba nie będzie do końca wykorzystane. Ta prędkość. Ten tryb filmowy. Na obudowie terminala znajdziemy też kupę wtyczek w standardzie wtyczki Crowtail. Są to dwa porty cyfrowe, dwa porty analogowe, port U A R T, szynę i kwadrat C i one wszystkie mogą nam służyć do podłączenia szeregu czujników i akcesoriów. W terminalu mamy jeszcze wbudowane gniazdo na kartę S D i mikrofon, jest też jakiś taki brzęczek. Terminal może być zasilany z portu U S B C, służącego również do komunikacji i programowania, albo z baterii. Tutaj także mamy osobny port dla niej, od razu z wbudowaną funkcją jej ładowania. A jeśli idzie o programowanie, możemy posłużyć się frameworkiem E S P I D F, którego zupełnie nie znam, nie kojarzę, albo znanym mi i pewnie Wam lepiej Arduino I D E. Płytka też może działać pod kontrolą MicroPythona, co jest nawet fajną opcją, o czym się już kiedyś przekonałem. Wspierana jest także biblioteka graficzno-widgetowa, że tak powiem, L V G L. Na stronie produktu znajdziecie pełną dokumentację, przykłady, biblioteki i tutoriale, ale muszę przyznać się, że jest tego ogrom, jak to zwykle bywa w różnych wersjach, co jest troszkę dla początkującego człowieka w tym temacie przytłaczające. Dobra, teraz Wam pokażę, co udało mi się na razie na tej płytce uruchomić. Link oczywiście podam w opisie, ale jeśli chcecie sobie znaleźć tą płytkę na stronie producenta, to proszę bardzo. Tylko pamiętajcie, że jest to wersja z ekranem S P I. No i możemy tutaj znaleźć jej aktualny koszt, w tym momencie około trzydziestu pięciu dolarów, pełną specyfikację, a na dole strony znajdziecie linki do wszelkiego rodzaju tutoriali, przykładów, bibliotek, no wszystkiego, czego chcielibyście się o tej płytce nauczyć i wiedzieć. Na stronie wiki tego projektu znajdziecie dokładny opis krok po kroku, co zrobić, żeby przygotować Arduino I D E do współpracy z tą płytką. Mamy też tam zestaw bibliotek i przykładów. Żeby zacząć zabawę, najprościej jest przegrać wszystkie biblioteki z zipa, które mamy, do katalogu bibliotek Arduino w naszym katalogu domowym. Ja tutaj je kopiuję, zapomniałem tego pliku, pojedynczego pliku na dole, potem musiałem go <laughs> jeszcze dodatkowo kopiować. Także wy o nim nie zapomnijcie. Tak przygotowane Arduino I D E będzie już obsługiwać przykłady, jakie są również w tym zipie.
A jeszcze, jeśli nie macie w Arduino tych płytek E S P trzydzieści dwa dodanych, no to trzeba jeszcze dodać osobne biblioteki do ich obsługi, ale to też jest tylko jedno tak naprawdę kliknięcie. Wszystko jest to opisane w wiki. Tak samo w wiki opisane jest, jaką płytkę należy wybrać. Jest to E S P trzydzieści dwa S trzy Dev Module i musimy jeszcze zmienić kilka opcji, głównie włączyć pamięć S RAM. Tak jak mówiłem, wszystko jest na wiki i gdy to sobie poustawiamy, gdy wybierzemy sobie port C O M, na którym znajduje się nasza płytka, to możemy rozpocząć kompilację programu. Ja tutaj zaraz będę kompilował ten program demonstracyjny do tej biblioteki graficznej i te programy, muszę Wam powiedzieć, się kompilują naprawdę długo. Trzeba kilka minut uczciwie poczekać. Żeby wejść do trybu ładowania na płytce, trzeba wcisnąć reset, trzymając przycisk boot, później boot puszczamy, a po wgraniu programu musimy jeszcze na końcu płytkę ręcznie zrestartować, dopiero wtedy program ten się uruchamia. Także kończymy wgrywanie i wciskam restart na płytce. Także restarcik i płytka nam startuje z zainstalowanym programem. No tu jest demo widgetów tej biblioteki graficznej i muszę Wam powiedzieć, że wygląda to naprawdę nieźle. Może nie jest to jakoś super mega najbardziej płynne, ale wszystko tutaj widać. Możemy się naprawdę tutaj dobrze pobawić. Jeśli chcielibyśmy sobie, nie wiem, tutaj jakieś wykresy temperatury zrobić, jakieś no, statystyki, zrobić z tego stację pogodową, zrobić z tego sterownik naszego inteligentnego domu. Mój kolega ma podajnik węgla, mógłby też sobie spokojnie tutaj na tym urządzeniu taki podajnik węgla oprogramować. Czy cokolwiek innego, co by mogło służyć do prezentacji jakichś danych, do przełączania, włączania, wyłączania. Naprawdę myślę, że do tego ta płytka się doskonale nadaje. Drugi przykład, jaki odpaliłem, to jest wykorzystanie kamerki. Tutaj kamerka działa całkiem spoko, ale oczywiście ten ekran i samo E S P trzydzieści dwa no, nie nadaje się tak do końca do puszczania filmów w locie, ale jak widzicie, mnie widać. <laughs> No, jestem strasznym brzydalem. Generalnie też tutaj jakieś pewne możliwości są, żeby się pobawić w ten sposób tym urządzeniem. I na końcu odpaliłem sobie prosty przykład tej biblioteki jako biblioteki graficznej.
Muszę się przyznać, że mimo że podchodziłem kilka razy, żeby pokazać Wam coś swojego, to na razie nie miałem weny do tego. Teoretycznie można by zmusić tą płytkę, ten terminal do uruchomienia jakiegoś emulatora, Ale ta maszynka ze względu na swoje możliwości bardziej się chyba nadaje do wykorzystywania jako jakiś sterownik albo element inteligentnego domu. No tutaj wręcz się prosi o jej wykorzystanie jako element inteligentnego domu. Ponieważ ja mieszkam w mieszkaniu, to nie będę na siłę tej płytki trzymał dla siebie. Także jeśli nie chcecie jej kupować za te trzydzieści pięć czterdzieści dolarów, bo tyle kosztuje, link oczywiście w opisie, napiszcie mi tutaj w komentarzu, do czego chcielibyście jej użyć. Ja jako jednoosobowa komisja wybiorę najlepsze wasze pomysły i jednej osobie chętnie sprezentuję tą sztukę płytki. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, Borg, Retrogralnia.